Ciche, jakby jeszcze rozespane łąki powoli budzą się do życia. Wschodzące słońce swymi promieniami zdaje się delikatnie muskać misterną koronkę utkaną z pajęczych nici. Poranny wietrzyk na źdźbłach i kroplach rosy wygrywa melodię słyszalną jedynie dla ukrytych w trawach mieszkańców tych okolic. Z bogactwa kolorów i zapachów, które stanowią esencję łąki, nader chętnie korzystają rzesze pracowitych owadów. Na ich krzątanie ze stoickim spokojem spoglądają krowy, które, choć pewnie same o tym nie wiedzą, przyczyniają się do zachowania łąki w kształcie takim, jaki jest obecnie. Te naturalne kosiarki nie pozwalają łące zarosnąć drzewami i krzewami, które niczym zwarty mur zamykają horyzont. Rzut oka na łąkę z lotu ptaka ujawnia, że nie jest ona jednolitym morzem zieleni. W wielu miejscach skrzy się woda, która pochodzić może z okresowych zalewów, roztopów, czy też choćby jako lokalne oczka wodne być stałym elementem łąkowego krajobrazu. Jej obecność jest warunkiem istnienia dla wszystkich roślin, ale także siedliskiem dla całego mnóstwa rozmaitych organizmów. Otwarte tereny łąki sprawiają, że większe zwierzęta raczej się tam nie ukryją. Młody łoszak wśród łąk upstrzonych intensywnie żółtymi kwiatami jaskrów bacznie wypatruje zagrożenia. W razie pojawienia się potencjalnego niebezpieczeństwa instynkt nakazuje mu szukać schronienia w bezpiecznych leśnych ostępach. Tęsknota za sycącymi oko żółtymi kwiatami lnic, fioletowo-różowymi chabrami czy ostrożeniami nie pozwoli mu jednak z pewnością długo ukrywać się pomiędzy drzewami.
Czasami na łąkach zobaczyć można obrazy rodem z powieści Karola Maya. Widok pasących się koni każe rozglądać się wokół w poszukiwaniu odpoczywających Indian. I tylko bizony jakieś takie inne, mniej kudłate, a bardziej łaciate. Zarówno konie, jak i krowy są tutaj częstym widokiem. Wchodzą one z łąką w swoistą symbiozę. Ona daje im pożywienie, one zaś nie pozwalają jej zarosnąć drzewami. Późne popołudnie na łące nie jest bynajmniej porą relaksu. Wśród traw wciąż trwa krzątanina małych i większych mieszkańców, uganiających się za charakterystyczną dla nich strawą, owadami, pędami roślin czy też nasionami. Ową bieganinę kończy dopiero zmrok. Zachodzące słońce staje się dla łąki sygnałem, że czas zasłużonego odpoczynku wreszcie nadszedł.